Cześć! Dziś przygotujemy chaczapuri svanuri, czyli chaczapuri, które tak naprawdę chaczapuri nie jest. To danie inaczej nazywane jest kubdari, ale dlaczego nie jest chaczapuri? Dlatego, że chaczapuri to tak naprawdę każdy rodzaj pieczywa serowego. Ci z Was, którzy oglądali moje wcześniejsze odcinki o chaczapuri, pewnie o tym wiedzą. Kubdari, które pochodzi ze Swanetii, czyli górskiego północnego regionu Gruzji, w swoim składzie nie ma sera, ma za to wkład mięsny. Samo to danie do chaczapuri jest bardzo, bardzo podobne, dlatego często nazywane bywa właśnie takim chaczapuri svanuri. Aby przygotować kubdari, będziecie potrzebować ciasta oraz wkładu mięsnego. Jeśli chodzi o ciasto, to jest ono bardzo podobne do wielu różnych innych rodzajów chaczapuri i do jego przygotowania będziecie potrzebować mąki pszennej. Tak naprawdę każdy rodzaj mąki pszennej da radę. Ja mam akurat taką zwykłą mąkę typu 500. Poza tym woda, najlepiej jeśli będzie miała temperaturę około 40 stopni. 40 stopni to taka temperatura, że możecie do wody włożyć swoje palce. Czujecie takie fajne, przyjemne ciepło, ale woda Was nie parzy. Poza tym drożdże, ja wykorzystuję drożdże świeże, ale mogą być również drożdże suszone, sól, cukier oraz olej roślinny. Jeśli chodzi o olej, ja mam akurat olej rzepakowy, ale może to być olej słonecznikowy, może to być oliwa lub jakiś inny dowolny olej roślinny. O tym, że kubdari to kubdari, nie decyduje jednak ciasto, a mięsny wkład. Najczęściej wykorzystywana jest wołowina, ale może ona być pomieszana również z wieprzowiną. To jaki kawałek wołowiny wykorzystacie, nie jest bardzo istotne. W Swanetii, która ma około 20 tysięcy mieszkańców, jest taką górską krainą, nikt nie wybiera jakichś najlepszych kawałków wołowiny, więc po prostu to, co jest, tego się do tego chaczapuri używa. Aby mięso miało swój charakterystyczny smak oraz aromat, istotne jest to, jakich użyjecie przypraw. W Swanetii wykorzystywana jest tak zwana sól swanecka. Sól, która jest tak naprawdę solą z mieszanką dzikich przypraw. Taka sól często przygotowywana jest w domu i gospodynie mają swoje własne proporcje, swoje własne przyprawy, które używają do tej soli, ale jest jeden taki element, który w tej soli zawsze występuje. Niestety w Polsce raczej nie kupicie soli swaneckiej, ale możecie wykorzystać mieszankę przypraw, która sprawi, że to mięso i tak będzie miało taki charakterystyczny smak. I w tej mieszance przypraw najważniejsza jest tak naprawdę błękitna kozieradka. Przyprawę tą w Polsce też nie jest łatwo dostać, ale szukajcie w internecie, na pewno ją znajdziecie. To ona jest taka bardzo, bardzo charakterystyczna dla soli swaneckiej i dla tego dania. Tutaj warto zaznaczyć, że błękitna kozieradka i kozieradka to są przyprawy, które się sporo od siebie różnią i nie zastępujcie błękitnej kozieradki zwykłą kozieradką. Poza tym będziecie potrzebować również soli, ziaren kolendry, kopru, kminku oraz ostrej papryczki chili. Możecie wykorzystać taką dużą suszoną papryczkę, możecie wykorzystać chili, które jest już zmielone. Poza tym jeszcze cebula, czosnek oraz masło do posmarowania gotowego kubdari. Przygotowanie kubdari rozpoczynamy od tego, żeby w wodzie, która ma temperaturę około 40 stopni, rozpuścić drożdże oraz cukier. Gdy drożdże i cukier są już rozpuszczone, w mące robimy sobie zagłębienia, następnie przelewamy do niego nasz płyn. Od razu rozpoczynamy zagniatanie i wszystko to zagniatamy przez około 4-5 minut.
Po około 5 minutach ugniatania ciasto już ładnie odchodzi od dłoni i to znak, że możemy do niego dodać sól oraz olej. Ciasto zagniatamy przez kolejne około 5 do nawet 7 minut. Swanetia to kraina, która położona jest na północy Gruzji w wysokich górach, które sięgają nawet 4000 metrów. Zamieszkiwana jest przez jedynie około 20 tysięcy mieszkańców i dużą część tej grupy stanowią Swanowie, grupa etniczna Gruzinów, która posługuje się własnym językiem. Swanetia to nie tylko kraina niedostępna, ale również bardzo piękna. Górna Swanetia wpisana jest na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO jako jedno z 4 miejsc, które na tej liście w Gruzji się znajdują. Jeśli chodzi o ciasto, to ono po tych 7 minutach ugniatania jest już takie bardzo fajne i plastyczne, bardzo łatwo odchodzi od dłoni. Początkowo może wydawać Wam się, że tego oleju jest zbyt dużo, ale z czasem ten olej się wchłonie. No i teraz to ciasto możemy sobie odłożyć do wyrastania. Chcemy, aby podwoiło swoją objętość, więc odstawiamy je na około 45 minut w temperaturze pokojowej w pojemniku, który będzie szczelnie zamknięty. Ciasto powoli sobie wyrasta, my możemy więc zająć się przyprawami do naszego mięsa. Jeśli chodzi o przyprawy, to powinniśmy zgnieść je w moździerzu. Moja błękitna kozieradka jest już zgnieciona, dlatego ja do moździerza dodaję tylko kolendrę, koper oraz kminek. Moje chili ma formę sproszkowaną, ale jeśli mielibyście taką całą papryczkę chili, to również powinniście ją tutaj dodać. I teraz możemy rozpocząć ugniatanie tego wszystkiego. Warto sobie moździerz zasłonić dłonią po to, aby nie leciały nam tutaj różne rzeczy. Przyprawy w moździerzu są już dobrze rozgniecione i starte i teraz możemy dorzucić tutaj chili, sól oraz błękitną kozieradkę, tylko po to, aby wszystko się po prostu ze sobą łatwo wymieszało. Ależ to wszystko niesamowicie pachnie i pięknie wygląda. Będzie to doskonała mieszanka przypraw, która nada charakteru mięsu. A jeśli mowa o mięsie, no to pora chyba wyciągnąć naszą wołowinę i rozpocząć jej krojenie. Jeśli chcecie, aby wasza deska podczas krojenia się nie przesuwała, to możecie podłożyć pod nią mokry ręcznik papierowy albo jakąś mokrą ściereczkę. Jeśli chodzi o mięso, to powinniśmy je drobno pokroić albo posiekać za pomocą blendera. Ja zrobię to dziś ręcznie, ale Wy zróbcie jak Wam wygodniej. Jeśli chodzi natomiast o kawałek mięsa, to tak jak Wam wspominałem, w Swanetii nie ma jednego rodzaju mięsa, z którego przygotowuje się to chaczapuri. Do kubdari najczęściej wykorzystywana jest wołowina, ale czasem mieszana jest również z wieprzowiną. Możecie dodać tutaj również baraniny lub jakiegoś innego mięsa. Jeśli natomiast chodzi o kawałek mięsa, z którego kubdari możecie przygotować, to tutaj nie ma ograniczeń, różne mięsa są wykorzystywane.
Ważne jest, aby jedno z mięs albo całe mięso było takie dość tłuste. Ja mam tutaj kawałek takiej dość chudej wołowiny, dlatego dobrałem sobie jeszcze kawałek takiej tłustej wołowiny i teraz to wszystko powinienem sobie tak drobno posiekać za pomocą noża. Jeśli chcecie, możecie zrobić to również w blenderze, ale ja dziś zrobię to ręcznie. Generalnie mięsa na kubdari nie mielimy, tylko kroimy. Chodzi o to, żeby ono miało taką różną strukturę. Jeśli macie w domu tasak albo tasaki, to możecie zrobić to później w bardzo fajny sposób. W Gruzji najczęściej takie mięso, które jest najpierw przesiekane nożem, następnie jest tak uderzane i szatkowane tymi tasakami. Kiedy mięso jest już mniej więcej pokrojone, pora zająć się cebulą, którą kroimy w kostkę, oraz czosnkiem, który kroimy w plasterki. Do mięsa oraz warzyw dodajemy przygotowane wcześniej przyprawy. Ależ ta mieszanka niesamowicie pachnie, to wszystko jest bardzo, bardzo aromatyczne. No i teraz pora wszystko dokładnie wymieszać. Mięsna mieszanka jest już wymieszana, będzie nam potrzebna za około 25 minut, więc teraz odkładam ją do lodówki. W ciągu 45 minut ciasto powinno pięknie podwoić objętość i tak właśnie się stało. I teraz to ciasto powinniśmy sobie jeszcze raz zagnieść. Wcześniej stolnicę warto podsypać sporą ilością mąki. Nawet jeśli będziecie używać stolnicy silikonowej, to tej mąki dodajcie. To ciasto musi być takie trochę mocniejsze niż standardowe ciasto na chaczapuri. Ciasto niemal od razu powinniśmy podzielić sobie na kulki i każdą z kulek zagnieść przez około 2-3 minuty. Po około 2-3 minutach zagniatania możemy kuleczki przykryć za pomocą ścierki i pozostawić do ponownego wyrośnięcia na około 20 minut. W międzyczasie możemy rozpocząć rozgrzewanie naszego piekarnika. Grzanie góra-dół 220 stopni. Minęło 20 minut i zobaczmy, jak wygląda nasze ciasto. Jak widzicie, tutaj kulki się bardzo, bardzo mocno powiększyły. Jedną z nich sobie odkładam, a drugą za pomocą dłoni rozpłaszczam na placek, który będzie miał około 25 cm średnicy.
Teraz pora na dwie części podzielić nasz mięsny wkład. Połowę wkładu układamy na placek, a następnie zawijamy w taką harmonijkę. Teraz wszystko tutaj u góry dokładnie zamykamy, a następnie spłaszczamy za pomocą dłoni. Chaczapuri powinno mieć około 30 cm i bardzo ważne, aby w jego środku zrobić dziurkę, za pomocą której wszystko tam z środka będzie nam uchodzić. Teraz chaczapuri przekładamy na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia. Kubdari w piekarniku rozgrzanym do 220 stopni pieczemy przez około 20 minut. Grzanie góra-dół bez termoobiegu. Po około 20 minutach pieczenia możemy chaczapuri wyciągnąć. Jeśli wasze chaczapuri po 20 minutach z zewnątrz będzie jeszcze takie nieprzyrumienione, to możecie podtrzymać je dodatkowe 2-3 minuty dłużej, ale ja widzę, że moje chaczapuri będzie już idealne. Chaczapuri pachnie niesamowicie i teraz możemy przełożyć je sobie na deskę i pozwalamy mu odpocząć około 10-12 minut, dzięki czemu wszystkie te soki z mięsa wchłoną się w bułkę i chaczapuri będzie jeszcze lepsze. Jak widzicie, kubdari jest takie dość twardawe i teraz podobnie jak chaczapuri powinniśmy je tak dość obficie posmarować masłem. I takie posmarowane masłem kubdari jest gotowe do tego, aby je podawać. Oczywiście najlepiej jeść je, kiedy jest jeszcze ciepłe. Ja wykorzystam taki nożyk do pizzy, aby to kubdari pokroić. W środku będzie sporo płynu, ale on jest taki dla kubdari charakterystyczny. To wszystko idealnie tutaj do siebie pasuje. Kilka prostych składników, aromatyczna mieszanka przypraw i mamy naprawdę bardzo fajne danie. Wszystkim fanom chaczapuri polecam. Jeśli spróbujecie zrobić takie kubdari u siebie w domu, to napiszcie mi w komentarzu, jak Wam smakowało. Jeśli ten materiał Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, a jeśli jeszcze nie jesteście subskrybentami Top Gara, to zostawcie również suba. Dzięki, cześć!